Cześć, witaj serdecznie w siedzibie firmy Pirios S.A., producenta oraz integratora rozwiązań teleinformatycznych. Aktualnie znajdujemy się w naszym biurze. Nasza firma to przede wszystkim ludzie, dlatego chciałabym Ci przedstawić kilka osób. Pirios posiada 6 zespołów deweloperskich, a każdy z nich odpowiada za inny produkt. Dominik jest szefem zespołu, który zajmuje się voicebotami i chatbotami.
Cześć, jesteśmy najmłodszym działem firmy zbudowanym w celu dostarczania rozwiązań typu voicebot i chatbot. Są to systemy, które zintegrowane z systemami naszych klientów odpowiadają za komunikację z ich klientami. Inaczej mówiąc, przy użyciu głosu i tekstu nasze systemy prowadzą rozmowy z żywymi ludźmi za pomocą aplikacji mobilnych, telefonów i czata. Jest to stosunkowo nowa i bardzo ciekawa dziedzina informatyki, ponieważ boty muszą naśladować i symulować sposób działania i komunikacji człowieka. W klasycznej aplikacji dajemy użytkownikom do wyboru przyciski, za pomocą których określają swoje problemy, cele, intencje. W przypadku naszych rozwiązań zadajemy otwarte pytania w stylu: w czym Ci możemy pomóc? Jeżeli zadamy to samo pytanie 100 różnym osobom, każda z nich użyje w odpowiedzi 100 różnych zdań, używając różnych słów, a zadaniem naszych botów jest zrozumienie prawidłowej wspólnej intencji. IT większość z Was pewnie kojarzy z pracą programisty. Faktycznie jest to największa i korowa część naszego działu. Natomiast ich praca wymaga zaangażowania również innych osób, zaczynając od analityków i architektów, którzy wraz z klientami na początku projektują całe rozwiązanie, sposób jego komunikacji, funkcje, jakie będzie pełniło. Następnie w postaci dokumentacji spisane wymagania są przekazywane do programistów, a każdy kawałek kodu napisany przez programistów, mający funkcjonalność konkretną, określoną, jest oddawany do testerów, których zadaniem jest wyłapanie wszelkich błędów, które powstały na etapie projektowania i programowania systemu.
User Experience Designer dba o to, aby system, który stworzy zespół programistyczny, był przyjazny dla użytkownika. W naszej firmie zajmuje się tym Gosia. Gosiu, opowiedz nam proszę parę słów o swojej pracy.
Cześć, nazywam się Gosia i pracuję jako User Experience Designer, czyli projektant doświadczeń użytkownika. W praktyce oznacza to, że dbam, aby system wzbudzał pozytywne emocje w przyszłych użytkownikach. Planuję, jak dana aplikacja, system będzie działał, w jaki sposób będzie można wykonać w niej określoną funkcję. Dbam, aby Korzystanie z aplikacji było przyjemne, a użytkownik chęcią do niej wracał. W tym celu aplikacja musi być funkcjonalna i łączyć w sobie oczekiwania użytkownika, jak i klienta, który ją zamówił. W tym celu analizuję wiele danych, a produkt przechodzi wiele badań. Jestem również odpowiedzialna za stronę graficzną, czyli odpowiadam, w jaki sposób aplikacja będzie wyglądać, za to, żeby była atrakcyjna wizualnie dla przyszłych użytkowników.
W naszej firmie pracuje jeszcze wielu innych specjalistów, a przede wszystkim pasjonatów branży IT. Oprócz zespołów programistycznych mamy też dział serwisu, wdrożeń, osoby odpowiedzialne za prowadzenie projektów i dział handlowy. A nad wszystkim czuwa zarząd spółki. Wiemy, jak ważna jest dobra atmosfera w firmie i wzajemna pomoc. Dlatego staramy się, aby zapewnić to pracownikom każdego dnia. W związku z tym, że nie wszyscy pracują na co dzień w naszej siedzibie w Krakowie, raz do roku spotykamy się na kilkudniowych wyjazdach integracyjnych. Nasi pracownicy mają też do dyspozycji różne benefity, np. ubezpieczenie na życie, prywatną opiekę medyczną czy karty multisport. I to wszystko na dzisiaj. Było mi bardzo miło Cię u nas gościć i do zobaczenia.